Witamy, jesteśmy w naszym gospodarstwie w miejscowości Czaje Wólka. Chcieliśmy przedstawić metody, jakie my tutaj używamy, jak to się zaczęło u nas w naszym gospodarstwie. Mamy, tak, no powiedz, jak to się zaczęło?
I jak wygląda teraz? Poznałam twojego ojca. On nie chciał mieszkać w Warszawie, w centrum. I znalazłam ogłoszenie, że tu jest ziemia do kupienia. Przyjechaliśmy. Twój tato mówi, tu będzie staw, tu będzie las, tu będzie ogród.
Tak, ale na początku ogród miał być tylko dla nas, dla rodzinny.
Ogród był mały, był tylko tutaj przy domu. Dopiero po śmierci waszego ojca wy zaczęliście tutaj szaleć i robić, powiększać ogrody, powiększać, stawiać tunele i zaczęliśmy się specjalizować w uprawie.
Powiększać to wszystko. No i, i tak, tworzyć, tworzyć jakiekolwiek podstawy finansowe, żeby zbudować te gospodarstwo, tak jakby od, od początku w sumie.
No w, w zasadzie tak, bo przedtem to był tylko przydomowy ogródek.
Tak. Tak, bo wcześniej tata zajmował się handlem drewnem, przerobem drewna, a ogród był taki przydomowy. Ja pamiętam, od zawsze się interesowaliśmy ogrodem. Już, już dziadkowie nam pokazywali wszystko, jak to się robi. Też, też naturalne metody uprawy promowali, tak.
Zawsze, zawsze odkąd pamiętam, mieliśmy działkę w Warszawie na Ochocie i tam się nie używało żadnej chemii. Potem rodzice wyprowadzili się pod Warszawę, no to już w ogóle był ogród piękny, duży i też y, bardzo y, smaczne i y, dobre warzywa i owoce, bo bez, też bez chemii. No a tutaj no to wiadomo, ten ogród nie widział chemii raz, tylko ty zrobiłeś eksperyment.
Tak. Tak, ale to zaraz powiem. My ten, my zaczynaliśmy od ma- małych grządek, które nam najpierw, najpierw rodzice mieli swoje uprawy, później coraz większe te grządki były.
To prawda.
Ja się zainteresowałem dużo bardziej roślinami różnymi, etnobotaniką też i zacząłem czytać dużo. Z, te, z tego poznałem ludzi trochę w takim klimacie ogrodniczym naturalnej uprawy i skierowałem się na studia do Skierniewic ogrodnicze, gdzie skończyłem inżyniera.
Mm. Zgadza się. No i tak tutaj to wszystko się toczy. Robimy, y, na początku było mało, w tej chwili jest bardzo dużo y, różnych planów i y, y, upraw y, poza pomidorami, które są głównym i w tym roku z czterech, ile mieliśmy tuneli w zeszłym roku?
Osiem. Dwa ma cztery małe i cztery duże.
Cztery małe, cztery małe i cztery duże, a w tym roku mamy tak, siedem dużych.
No to dostawiamy jeszcze siedem. Jeszcze siedem dużych. Tak.
Także to już będzie taka produkcja, z tym, że to nie jest na taką dużą skalę, bo robimy ciągle eksperymenty. Ile mamy odmian w tym roku pomidorów?
Tak. W tym roku e, najwięcej z wszystkich lat mamy trzysta odmian pomidorów posiane.
<laughs>
Oprócz tego trochę papryki chili, ale chili zmniejszamy, bo małe jest zapotrzebowanie wśród naszych klientów na, na, ostre, na ostre, bo to jest, mieliśmy odmiany nawet takie prawie najostrzejsze, najostrzejsze i, i to jest za dużo, za dużo dla wielu ludzi.
No tak, bo to jest,
Tak.
no wiesz, no nie ma u nas takiej, yy, no, no właśnie, zabrakło mi słowa, tak, to prawda.
Nie ma takiej kultury jedzenia tego chili, tak. Tak.
Ale za to mamy inne pyszne rzeczy.
Tak, i od niedawna też mamy ptaków coraz więcej.
No,
O, żeby te, też to z potrzeby nawozu naturalnego, żeby wyprodukować.
to prawda, czmie, trznadle były w tym roku pierwszy raz. Miałam też kosa.
A to dzikie ptaki, bo też...
Mówię, a ty mówiłeś o...
Tak, bo mamy ptaki hodowlane na nawóz.
A, to prawda.
Tak, to też. Ku, kury, gdzie jajka pozyskujemy też i właśnie bardzo dobrej jakości obornik. Mój brat jest specjalistą, w, on, on naczytał się ogromnie dużo, na, nauczył się, tworzy własne pasze, kar, karmi te kury bardzo fajnie. Tak, tak.
To znaczy, to nie są gotowce, tylko to są...
No i te od niedawna też mamy gęsi i, i kaczki, kaczki trochę dłużej, i trochę dłużej kaczki.
Y... Mhm. Tak, i kaczki, i kaczki. <laughs>
Myślimy też jakieś inne ptaki powolutku pozyskać.
No, myślimy o indykach jeszcze, ale y, trudno jest zdobyć y, pisklęta i ewentualnie jajka na wylęg.
Tak. Dobre, fajne. Tak.
Także, ale kiedyś, a pamiętasz jak tu było, jak był sad, jak żył twój ojciec?
To z czasem będzie, będzie. Tak, tata też miał kiedyś trochę.
Tu mieliśmy taką chatkę, w tej chatce mieszkały kury, mieszkały indyki wielkie, gęsi i kury brojlerowe i dwa barany chodziły po sadzie.
Tak. Tak, bo też brojlery, te kury brojlerowe, tak. <laughs> Tak.
A co tato powiedział? Będziemy brać barany, bo kozy jedzą drzewka.
A barany nie jedzą.
Wołam go, mówię, chodź zobacz, jak twoje barany nie jedzą. Baran stawał na drzewku i baranina sobie jadła.
Na plecy mu wchodziła i jadła.
<laughs> Jadła. Także mieliśmy, jest, no, jest wesoło, bywa wesoło na wsi. Chociaż na początku to było naprawdę trudno.
Tak.
Bez telefonu, bez komunikacji, śnieg po pas w zimie i odśnieżony po tygodniu.
Tak.
Także to było, to było takie duże doświadczenie, okropne.
A w ogóle jeśli chodzi o jakość i sposób uprawy, to ja bym powiedział o, o najważniejszych rzeczach, które myślę, że tworzą ten smak, który y, ciężko podrobić, że jest bardzo, jest bardzo dobry, to najważniejsze z tych rzeczy to według mnie są mikroorganizmy glebowe, czyli bakterie i grzyby, które podajemy też w postaci preparatów, ale również ze swoich preparatów domowej roboty.
Mhm.
Robiliśmy herbatki kompostowe, właśnie efektywne mikroorganizmy, kilka rodzajów mikoryzy testowaliśmy, to później jak się, zdejm- jak się zdejmuje tą ściółkę, która może, może nie jest naturalna, ale jest bardzo e, opłacalna, bym tak powiedział, du- dużo dłużej można jej używać, to pod tą ściółką były ta, takie kręgi grzybni, które powiększały tą powierzchnię korzeni może i kilka tysięcy razy, tak jak mówią, że tak podobno może być.
No komposty oczywiście też. Mhm.
No. Oprócz tego co? Woda ze stawu jeszcze. Tak, woda ze stawu.
Tak, to prawda, że po pierwsze temperatura wody, temperatura plus to, co w niej się znajduje, bo mamy...
Pompujemy od niedawna, już drugi system mamy, tak. Tak. Tak, no ryby, ryby, ten plankton, to wszystko, te, te mikroorganizmy, które tam też stosowaliśmy w stawie,
Mhm.
No.
To, to robi robotę i to, to widać, że to tak jakby się przeniosło akwaponikę jeszcze do gleby, to jest, jest taki skumulowany system i to już naprawdę nie potrzebuje nawozów chemicznych, żeby, żeby pięknie to rosło.
To prawda. Jeżeli chodzi o jakieś choroby grzybowe czy inne, to używamy środków ekologicznych.
Tak.
Bo są takie, jest bardzo duży wybór, bo y, mieliśmy kilka lat spółkę.
Są listy całe te do, dostępne do ekologii środków i to wystarczy.
Tak, mieliśmy spółkę i tam było za nami tutaj pole, dwanaście hektarów, uprawialiśmy różne rzeczy na tym polu.
Na początku dynie Hokkaido, całe, całość.
Tak, dwanaście hektarów. Potem były różne, była kapusta, y, były konopie, były też jakieś
Tak. Konopie przemysłowe dwa hektary były, dwa lata. Ostropest, rośliny oleiste, brat próbował wiesiołek wysie-, wysiewać.
różne eksperymenty robiliśmy.
Wiesiołek próbował wysiewać, to całkowicie e, po-, poległ na, na tym, nie chciało to kiełkować w ogóle.
Mhm. Tak, to prawda. No wiesz, różne rzeczy nam się udawały lub nie i doskonale wiemy, że nie używając chemii i nie używając chemii do, na szkodniki inne, też da radę.
Tak. Tak, ale... Tak. Tak, tak zwanych środków ochrony roślin.
Da radę. Oczywiście na pewno nie jest to taki plon, jak niektórzy mają sto tysięcy z hektara.
Tak, no u nas też są słabe gleby, jakby nie patrzeć, tu jest piach, prakty-, praktycznie piachy, su-, suchot, suchoty.
No,
<laughs> Tak, tak.
to prawda. No szczególnie teraz od trzech tygodni.
A i tak, i tak jakoś się dało i w pierwszym roku mieliśmy sto dwadzieścia ton dyni Hokkaido z tych dwunastu hektarów.
No ale to tak, to jest trudny temat.
Trochę było trudno sprzedać w takiej dużej skali.
Ludzie po prostu nie wszystko nie wiedzą, że są tak dobre rzeczy i że z takich zwykłych dyni na przykład czy kapusty można zrobić taką, tak, takie pyszne potrawy i zajadać się tym.
Tak, bo też tak...
Ja już nie mówię, że my się zajadali, zajadaliśmy, ale też mieliśmy przyjaciół czy znajomych, którzy bardzo chętnie właśnie korzystali, ale świadomość w społeczeństwie jest bardzo mała. No sam powiedz.
No to po to jest nasz film Ziarno Świadomości, żeby trochę po-, poszerzyć, tak, że może byśmy coś pomogli w tym kierunku, żeby ludzie trochę więcej wiedzieli na temat naturalnej uprawy, bo nie mówię, że to musi być ekologiczne, tak jak my teraz w naszym go-, tak, w naszym gospodarstwie stosujemy naturalne metody, nie, tam do końca nie, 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 nie mówimy, że chemia jest zła, taka, o, jest możliwość stosowania, myślę, w, w małych ilościach, czasami, czasami może to być potrzebne, chociaż zazwyczaj nie do końca u nas jest, już, już teraz potrafimy poradzić sobie bez tego.
No. To prawda, to prawda. No. Film z sercem i tak jak dla siebie. No. W normalnych, no. Tak, to prawda. No, to lata doświadczeń.
Tak, no to wiadomo, no już trochę to trwa, ten, tak jakby pół życia już, jak, jak, no tak, pół, tak, już,
No. Mhm. No waszego to całe życie, bo mieszkasz na wsi od, jak skończyłeś rok, to przyjechaliśmy do, y, z Warszawy tutaj.
tak, no ale, ale te, te takie już coraz większe gospodarstwo to pół życia jakby, no.
No to prawda, to tak, to po śmierci ojca tutaj się za to wzięliście tak dosyć powoli, a potem,
Tak. Tak, ale, co, ale powoli się rozwijało już coraz lepiej.
no, no ty się dokształcałeś, Beno się dokształcał ekonomicznie, więc on tutaj nadzoruje wszystko i rozpatruje pod względem ekonomicznym.
Tak, tak, brat też się przekonał do, do, tej, do tej, tego rolnictwa, coraz bardziej zgłębiamy, słuchamy w internecie wykładów, Ja książki czy, czytam w większej ilości na temat rolnictwa regeneratywnego, właśnie ekologii, permakultury, też trochę teraz kurs taki permakultury robiłem niedawno.
Mhm. No i będziesz go...
Tak, jeszcze muszę doko- dokończyć i ten.
Y... Mhm.
No i, no i jakoś tam rozwijamy się. Powiem szczerze, że edukacja ta na uczelni też mi bardzo dużo dała, dużo fajnych ludzi poznałem. No fa- fajne, naprawdę polecam uczelnię tą Stefana Batorego w Skierniewicach, jest super sprawa i miła atmosfera, wykwalifikowany, naprawdę kadra naukowa wykwalifikowana, porządne instytuty, tam teraz Instytut Ogrodnictwa cały w Skierniewicach jest duży, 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 fajny, tak, tak, po miesiącu, nawet my, tak, tak,
No i zwie... tak. Chyba zaczyna, chyba zaczyna kropić deszcz, a nie padało od trzech tygodni albo czterech. No wreszcie, wreszcie.
tak, no ma co powiesz, bardzo fajna uczelnia, nie?
No. Bardzo, bardzo i bardzo taka życzliwa i dużo ci dała na sto procent, plus te wyjazdy po, ucze- po zakończeniu studiów.
Tak, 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 jeździliśmy, pół Europy zjeździliśmy, tak.
Ale nie tylko ty, bo Beno z tobą.
Tak, Bena nawet brali też i, i, i tak.
Twoja dziekanka uważała, że wy jesteście w komplecie.
Tak, pozdrawiamy.
Beno się też musi dokształcać.
Tak, pozdrawiamy serdecznie.
No, także no,
Tak. No i co jeszcze można powiedzieć?
że zapraszamy do naszych, do konsumpcji naszych produktów, szczególnie pomidorów, i uprzedzamy, że można się uzależnić.
Tak, bar- tak, bardzo byśmy się... O, tak.
Nie mogę niestety, pracuję.
Zgadza się? A, no syn niestety jest zajęty.
E, zapraszamy ogólnie do naturalnego e, rolnictwa, ogrodnictwa. Zachęcam do szukania lokalnie rolników, którzy wiedzą, co robią, robią to z pasją i, i kochają to, co robią.
Tak.
Tak.
Wracam do pracy.
Tak.
No. <laughs>
Tak, u nas tro- trochę duża inwestycja, stawiamy siedem tuneli, tych dużych siedem i pół metra szerokości.
Jesteśmy teraz, no i jesteśmy w trakcie sadzenia pomidorów wreszcie.
Tak, brat mój.
Nie przedstawiłeś Bena.
Tak, nie przedstawiłem.
Bernard to jest młodszy brat Pedra, ekonomista, który tutaj zarządza wszystkim.
Tak. Tak, i też nam bardzo dużo pomaga, robimy wspólnie cały, tak, trzymamy się razem i tak.
Tak, no. No, dokształca się, wiesz, nie musi skończyć studiów że, ogrodniczych czy jakichś rolniczych, żeby...
Jeszcze w pop... tak, po... tak. O, tak, on i tak pewnie wie, dużo wie, e, <laughs> tak.
Tak. I cały czas coś wymyśla, nowe udogodnienia, żeby tej pracy było trochę mniej, chociaż...
Tak. Tak. Tak jak mówimy, edukujemy się, się cały czas w, ty, w tych kierunkach naturalnego rolnictwa, właśnie regeneratywnego, czy, czy permakultury i, i ten, i w tym kierunku idziemy.
Tak. No i też jeżeli chodzi o narzędzia pracy i o...
Tak, tak, no każdy, każdy, no ułatwienia techniczne też jak najbardziej lu- lubimy, tak, trzeba, trzeba to robić i nie można też się wypierać maszyn czy, czy narzędzi jakichkolwiek, bo to, to jest jednak postęp po to jest, żeby z niego korzystać.
Tak. No wiesz, mamy piętnaście hektarów, to trochę trudno bez...
Tak, o właśnie, a my osta- ostatni rok mieliśmy chyba pięć tuneli pomidorów, to robiliśmy we trójkę, sami, sami, sami.
Tak, tak.
A teraz już chcemy to zatrudniać powoli troszeczkę.
Znaczy w tym roku trochę poleg...
Tam na razie rodzina przyjedzie, pomoże, czy, czy koledzy i jakoś to idzie.
Tak, no bo jednak postawić jedenaście tuneli tych konstrukcji, to jest i każda, jak widać tutaj przy...
Tych dużych siedem na razie nowych, ale, ale jeszcze są stare, nie?
No, no, to jednak jest trochę roboty.
No, no. Tak.
Ale zapraszamy na wieś, zapraszamy
Tak, i chcielibyśmy, żeby klientów coraz więcej przyjeżdżało i zapraszamy tutaj do nas, do miejscowości Czaje Wólka, ponieważ tak,
i nie tylko, tak jak mówiłeś, ważne zobaczyć, jak rolnik, ogrodnik to robi.
tak, poznać swojego rolnika, tak.
I kupować, kupować właśnie na miejscu w gospodarstwach. I wtedy wiadomo, jak wygląda, jak smakuje i kto to robi.
Tak, i tego się nie da oszukać.
Nie da się oszukać.
Tak, dziękujemy. Tak, zapraszamy do nas i dziękujemy za obejrzenie programu. Do zobaczenia.